Cześć! Szymon z tej strony. Witajcie w ten sobotni poranek na moim kanale. Jak sobotni poranek oznacza, że pokrótce prezentuję, co ostatnio wypożyczyłem. Troszeczkę tutaj nagnę, nagnę formułę, ponieważ to nie będą tylko pozycje z ostatniego tygodnia, gdyż część rzeczy wypożyczyłem troszeczkę dłużej. Mianowicie zaczynamy od Transformersów, kolekcja od wydawnictwa Hachette, kilka tomów jest do wypożyczenia w Książnicy Beskidzkiej, w sekcji dla dzieci i młodzieży, przy czym ważna uwaga, sekcja dla dzieci i młodzieży można powiedzieć, że się podzieliła na dwa osobne działy. W jednym są pozycje dla mniejszych, młodszych czytelników, w drugim są dla troszeczkę starszych. Transformersi są już w tej kategorii czwartej, czyli już tych starszych. A cóż to jest za kolekcja? No, to są klasyczne komiksy, chyba z lat osiemdziesiątych. Przy czym, co jest ciekawe, mamy tutaj zarówno Transformersów ze Stanów Zjednoczonych, a także z Wielkiej Brytanii. Ci, co czytali te Transformersy w, w tym semiku lata temu, naprawdę lata temu, po zajrzeniu do, ten, do tego komiksu mogą poczuć tak, jakby już kiedyś to czytali. Tak sądzę, gdyż ja to też kiedyś czytałem w przeszłości. Te sceny wydają mi się znajome, niektóre motywy, na przykład ta scena, jak się Bumblebee zaprzyjaźnia z ludźmi. Tutaj też występują pewni bohaterowie Marvela, pojawia się Spider-Man, o proszę. I generalnie jest to komiks, który kojarzy po prostu, ale tylko tą część z, ze Stanów Zjednoczonych. Następnie mamy z Wielkiej Brytanii, którzy są już w zupełnie innym tomie. Mówię, bo ten komiks już przeczytałem, niedługo będzie recenzja. Lecimy dalej. Nowy porządek. Tu mieliśmy walkę o władzę, nowy porządek, tom drugi, Transformerów. Też ta sama filia dla dzieci i młodzieży. I to, czy, jak to czytam, to jak do tej pory nadal są materiały, przynajmniej z tego Stanów Zjednoczonych, to co było. Natomiast tutaj mamy United Kingdom i tu hmm, tego chyba nie było. No generalnie wydaje mi się, że nie. O, to będzie już duży inny styl rysowania, więc też to wychodzi na to, że to będzie coś innego. W każdym razie według opisu to powinno być właśnie różne, że tak określę, zarówno Stany Zjednoczone, jak i Wielka Brytania. Chyba, o, tu mamy. Tymczasem w redakcji Marvel U K. Czyli tu mamy coś takiego. Ciekawe, na ile się to zazębiało. No, bardzo będę cie-, bardzo się z chęcią dowiem, czy tu ma jakieś przełożenie. Tutaj jeszcze mamy pokazane zeszyty jako ciekawostkę. Tutaj było jeden cztery, tutaj mamy pięć dziesięć, zeszyty dziewięć dwadzieścia jeden w, Stan-, w Wielkiej Brytanii, dwadzieścia dziewięć trzydzieści dwa. Gdzie wyparował zeszyt dwadzieścia dwa dwadzieścia osiem? Nie mam pojęcia. Lecimy dalej. Polowanie na Dinoboty. Kolejny tomik. Szybko. O, a tego chyba nie było, ale co tu się dzieje? Aż z chęcią to dowiem się, bo to jest taka ciągłość fabularna.
Ale co, zaczynamy od U K? Okej, to zaczyna być ciekawe. Sorry, że tak przerywam. dwadzieścia dziewięć trzydzieści dwa. A tutaj mamy, sorry, zobaczmy, czterdzieści jeden pięćdziesiąt. Sta-, tych ze Stanów Zjednoczonych się pokrywają. Ktoś tutaj musiał, ktoś tu pilnował tej chronologii, więc zaczynam być zainteresowany czy, i zaciekawiony, co tu się generalnie działo. Widzę, że rysunki są już coraz bardziej różnorodne. To chyba tak przeskakiwało nieźle. Pytanie, czy oni się kontaktowali faktycznie. Ach, nie mogę się doczekać przeczytania lektury. Dobra, lecimy dalej. Druga generacja. No sobie zacznijmy od popatrzenia na zeszyty. trzynaście, szesnaście Stany Zjednoczone, czyli kontynuacja tych. I znowu przerwa U K. Hmm, intrygujące. Bo tu mamy pięćdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt pięć. Tak jakby te z Wielkiej Brytanii były ciągle, że tak określę, miały jakieś przerwy. Ciekawe czemu. No dobra, tutaj nie wiem, czy to było, czy nie. Przeczytam, to pewnie będę mądrzejszy. Wiem, że te Transformersy wychodziły w Polsce w tym semikach i trochę ich było. I tam naprawdę już później szły tak pokręcone akcje. I cały czas mnie ciekawi, czy były tutaj te elementy, chodzi mi o takie karty postaci. Autobot, w co się zmienia, parametry i tak dalej. No, na razie w żadnym nie widziałem. Dobra. I ostatni tom, który mam w tej chwili, czyli Tygiel, tom piąty. Jeszcze szyb dla porównania. trzynaście, szesnaście, siedemnaście, dwadzieścia, czyli jesteśmy w kontynuacji. U K siedemdziesiąt cztery, siedemdziesiąt siedem. E, dobra. To musi być jakaś zależność. Liczę, że mi się uda to mniej więcej namierzyć. Dobra, lecimy. Bardzo takie klasyczne, bym powiedział, rysunki z lat osiemdziesiątych. Na razie w większości tych amerykańskich się niczym nie wyróżniają. O, tu coś mamy, jakieś materiały dodatkowe. Ło. Dobra, to jest w poprzednich numerach. I teraz idziemy do U K. Hmm. Ciekawe, jaka jest zależność. Może ktoś z Was wie, dlaczego te numeracje są takie dziwne. Wiem, że jeszcze kilka będzie, że tak określę, tych, yy, tych tomów w bibliotece. W każdym razie zak-, zakręcone to jest. Jaka ciekawostka, pierwotnie Transformery to były przecież zabawki. Dobra, ale nie same Transformery, nie same roboty. Mamy jeszcze hmm, Kosmos. Wydawnictwo Timof Comics, jak tutaj widzicie. Komiks wypożyczyłem w książnicy filii na osiedlu Słonecznym przy ulicy Reja. Perna Bedwell. Nie wiem, czy to powiem dobrze, czy nie. Format jest solidny. Przy czym, co jest ciekawe, Transformery mają i tak taki troszeczkę inny, bo mają bardziej kwadratowe, ale ten komiks jest zdecydowanie większy i patrzmy dalej. Aha, czyli to są dwa nazwiska. Pat Perna scenarzystą, rysunki kolory Fabien Bedwell. Tłumaczenie Ada Wapniarska.
Okej, i to jest komiks Czarni i Bieli. O wow. Hmm, hmm, hmm. Oj, wydaje mi się, że to będzie niezły klimat. Będzie mi się kojarzył. Jest taki film z Sandrą Bullock i George'em Clooneyem, ale przede wszystkim z Sandrą Bullock, jeśli, jeśli dobrze pamiętam, właśnie o kosmosie. Ale wycia-, wyleciało mi z głowy. Ale właśnie takie uczucia były, takie odczucia były oglądając ten film, czyli takiego wyobcowania pustki przestrzeni kosmicznej. To może być niesamowita opowieść. No, wygląda to fajnie. Naprawdę, naprawdę, naprawdę fajnie. Okej, no dobra. To jest kolejna rzecz. Wygląda naprawdę, o, jeszcze sobie popatrzę na pewne kadry. Ale ktoś tu fajnie pomyślał. Fabularnie to powinno być super, że tak tyle widzimy w kosmosie. Tak sądzę, że to o to chodzi. Aha, dobra, to, to będzie do czytania na pewno. I ostatnią rzeczą, którą mam, to jest książka Dooku stracony, Star Wars Dooku stracony dla Jedi. Przy czym scenariusz słuchowiska Cavan Scott. To jest autor, który tworzył między innymi niektóre komiksy z Wielkiej Republiki jako scenarzysta dla Christophera Lee, czyli odtwórcy roli hrabiego Dooku w epizodzie drugim, w epizodzie trzecim. To powinno być... Aha, czy to będzie przed Mistrzem i Uczniem, upadek, okres upadku Jedi, przed Mrocznym Widmem. Ventress... Właśnie jestem ciekawy, jak to się będzie czytało, bo nie przepadam za czytaniem dramatów, a to wygląda jak taki klasyczny opis dramatu. Z drugiej strony lubię postać, znaczy lubię, intryguje mnie postać hrabiego Dooku, czy mistrza Dooku swego czasu. I widzę, że się pojawia Sifo-Dyas, czyli ten, który odpowiadał teoretycznie za powstanie Armii Klonów, więc hmm, wygląda, wygląda intrygująco. No nic, wydawnictwo Olesiejuk, niestandardowa rzecz, bardzo jestem ciekawy. Dobra, to tyle wypożyczyłem w ostatnim czasie. Napiszcie, co was najbardziej interesuje i dlaczego to jest kosmos. <laughs> Tak sądzę, dobra, nieważne. Z mojej strony to tyle, trzymajcie się, cześć.